Dzisiaj, słuchajcie, nagrywam teledysk do piosenki, którą już mogliście usłyszeć. To my mamy tak faktycznie bus? Faktycznie. Charakteryzacją, fantastycznie. O, hello! Hello! Witam.
Pokaż, pokaż włosy.
Cześć. Hello. Hello. Mam, po prostu mam odrost zrobiony. Cześć, Weronika, bardzo mi miło.
Dyzio. Dzień dobry.
Ja jeszcze w środku.
Cześć. Cześć, Mikołaj. Cześć, Dyzio.
Cześć, Weronika, bardzo mi miło. Dzisiaj będziemy razem pracować. Będziemy robić fantastyczne rzeczy.
Tak.
A jak tam jesteście przygotowani już?
Fantastyczne rzeczy. Jesteśmy przygotowani, tak naprawdę czekamy na ciebie, żeby sobie spróbować z kamerą i z tobą. Jak tylko będziesz gotowa, to chodź do nas, będziemy gadać o tym, co robimy.
Dobra, dobra, dobra. Słuchajcie, make-up już prawie gotowy, teraz lecę się przebierać i zaraz będziemy zaczynać e, pierwszą scenę. Widzicie w ogóle, że ja mam tutaj swojego busa, w którym mam make-up, włosy, nawet stylizacje tutaj na mnie czekają, mega, mega fajnie. Bardzo się cieszę, bo jest to taki trochę inny typ przygotowań do, do nagrań, bo jeszcze wcześniej nie miałam takich aż zaangażowanych przygotowań. Zawsze gdzieś ukradkiem sobie gdzieś tam w studiu czy na hali organizowałyśmy taką swoją przestrzeń, a teraz mamy specjalnego busa, więc to już jest naprawdę wielka produkcja. Wszyscy się tu o mnie miło troszczą. Słuchajcie, pierwszy look mamy, już się ubrałam, włoski gotowe, make-up gotowy i idę w ogóle zobaczyć, jak wygląda plan, bo szczerze mówiąc, ja w ogóle nie widziałam jeszcze, nie byłam w środku. Co prawda mam lekko za małe buty, ale będzie git i damy radę. Więcej, widzisz więcej we mnie częściej niż ja.
Ja jestem pod wrażeniem, że tak, że za pierwszym razem wychodzisz w ogóle i mówię wow, to jest to, o co, o co chodzi.
Tak? Ale ja się właśnie, ja nie wiem jeszcze, jak wyglądam, więc ja się tak zawsze jeszcze, wiesz, powiedzmy stresuję, bo nie mam pojęcia, jak to wygląda w poglądzie. A ja zawsze mam tak, że ja muszę to sobie skontrolować, wiecie, robię testy i tak dalej, i tak dalej. A teraz wchodzę na pierwsze ujęcie i już po prostu muszę się przemóc i działać. Let's go. Patrzą na nas w centrum miasta. Ty nie widzisz moich wad. To nie ta ja, co ja ma w odbiciu szkła. Ja mogę z tobą zostać, mogę z tobą y, y, to nawet zmontować, ale ty tutaj jesteś...
Dobra, <laughs>
Y...
A najlepiej byś przysłał
no, dobra. Dobra, dokładnie.
<laughs> Słuchajcie, my jesteśmy dzisiaj na nagraniach do mojego teledysku. Znajdujemy się w bibliotece, nie byle jakiej bibliotece, ponieważ tutaj właśnie był nagrywany film Pieprzyć Mickiewicza. Zawsze dajmy sobie ten magiczny czar. Powiedz tylko. Przy okazji nagrywania teledysku mogę sobie tutaj poczytać. Anna Jagiellonka. <laughs> Moja pani z polskiego na pewno byłaby dumna. Jak to jest, Mogę wam już oficjalnie powiedzieć, że moja piosenka e, zatytułowana Jak to jest będzie w tym filmie, także mega się cieszę i już nie mogę się doczekać, aż sama wybiorę się na premierę. A film, jak wy to oglądacie, to już za kilka dni będzie w kinach, także koniecznie oznaczajcie mnie, jak posłyszycie moją piosenkę właśnie podczas seansu. Jak to jest? Z tobą nie potrzeba zmian. I już wiem, to więcej niż ja mogłam chcieć ciebie mieć. O, tak to jest. Słuchajcie, jest teraz kolejny look, zmiana stylizacji i teraz mam taką stylówkę z spódniczką szkolną i z gorsetem. Mega mi się podoba. Kręcimy w sumie w tej samej lokalizacji. Cały teledysk będzie się opierał właśnie o bibliotekę, ponieważ nawiązuje to do filmu Pieprzyć Mickiewicza, także tutaj rozgrywamy wszystkie sceny, więc w sumie nie ma zmiany lokalizacji, więc oszczędzamy trochę czasu, ale jednak światło trzeba zmienić. Ja już się nie kręcę. Tak? A nie zgibnęłam się na tym? No właśnie. Jeszcze raz.
Jesteś mega profesjonalną osobą.
Nie palmy jeszcze światła. Tak?
Jestem tak, w ogóle jestem w szoku i przemiło się z tobą pracuje.
O, to mi miło bardzo. O, dziękuję
Prawda? Że
No.
serdecznie.
plaster miodu.
Rewelacja.
<laughs> Jak mi słowo.
Wow.
Cześć Nadia, cześć Matylda, pozdrawiam Was serdecznie. Jestem tutaj na planie z Waszym tatą. Szkoda, że Was nie ma, ale liczę na to, że się jeszcze zobaczymy. Buziaki, do zobaczenia. Ostatnio nagrywałam teledysk, a dzisiaj jest oficjalna premiera. Zaraz zaczynam się szykować, malować, układać włosy, ale najpierw zaczynamy od stylizacji. Ja, słuchajcie, jeszcze jestem w rozsypce, ale zaraz już mnie przemienią i będę pięknie wyglądała na premierze filmu Pieprzyć Mickiewicza, której właśnie jest moja piosenka Jak to jest. Słuchajcie, jeżeli chodzi o stylizację, to zarówno do teledysku, jak i teraz na premierę przygotowuje mi stylizację Jola, kochana, która jest tutaj i słuchajcie, już przygotowała mi takie sukienki, którą pierwszą mierzymy, Jolu? Jak, jak myślisz? Jak uważasz?
No i mo moje serce skradła fioletowa z puszkiem. Absolutne lata dziewięćdziesiąte, totalne. Kocham te kozaki.
No, piękne.
Zobaczcie, sztos, po prostu zamiast rajstop.
Piękne.
No i oczywiście cukierkowy róż, to już jest powiew wiosny w stylizacji.
Mhm. I trochę nawiążemy tym do teledysku, bo w klipie też miałam różowy taki gorset, więc to może być, to może być fajne.
Absolutnie, tak. Tak, tak. Też w komentarzach widziałam, jak pisano ci, że taka Britney Spears. Było tam kilka takich fajnych spostrzeżeń, więc ten róż może być takim fajnym nawiązaniem i uzupełnieniem teledysku.
Dobra, przebieramy się.
Zobaczymy.
Stylizacji nie mamy. Okazało się, że wszystkie są za duże, ale zaraz Jola jeszcze ogarnie inne, także kąpię się i jadę na make.
Pierwszy raz się nie spóźniłam, jestem na czas.
Super.
Możemy działać, ale fajnie, bo nie mamy presji czasu i dzisiaj mamy tak, wiesz, spokojnie.
Tak.
Super.
It's just enough to be wild for the evening.
Ostatnie szlify Ewelinki i Mikołaj zaraz będzie tutaj działał z włosami. Najlepsze jest to, że wyciągnęłam sobie soczewki, słuchajcie, zaraz sobie na nowo włożę, bo mam wadę wzroku, więc noszę soczewki na co dzień. I nawet nie widzę siebie do końca, jak wyglądam, ale już czuję, że, że będzie pięknie, jak zawsze.
No.
Fajnie, bo dzisiaj się tak nam super nie spieszy, możemy sobie wszystko tak dopracować, tak fajnie. Mega się cieszę, już mam make-up zrobiony, słuchajcie, już teraz włosy, zaraz Jola tu wpadnie ze stylizacją. Ja już wam powiem, co ona powie. Najdroższa, wszystko mam, ty się o nic nie martw. Już to wszystko ci wypakowuję, ty będziesz wyglądać jak milion dolarów. Bosko, I love it.
Kocham mieć wybór.
Tak, kocham mieć wybór. Ona tak mówi, ona jest po prostu...
No tak, ja z nią kilka razy pracowałam.
No, ona jest świetna.
No jest super.
Witaj, najdroższa.
Najdroższy.
<laughs>
Jest tak zimno. Wspaniale tutaj macie. To luxury.
Słuchajcie, make-up już jest gotowy, włosy już też prawie gotowe. Przebieram się, no i wreszcie będę już wyszykowana.
Ja kocham te buty.
To w ogóle po co mi ten magler?
Nie wiem.
Żeby my wiedzieli, że magler.
No to zaczyna się stresować już, czy nie?
A ty czuć też, że to ten moment? Nie, jeszcze się, szczerze jeszcze się nie stresuję. Na razie to mam takie coś, że chcę dopiąć, żeby yy, jakby look był taki, wiesz, spójny ze mną. Ogólnie mi się bardzo podoba, jak wyglądam. Mimo tego, że jeszcze nie wiem do końca, jak wyglądam, dlatego zakładam soczewki i już będę sobie mogła zobaczyć stylizację w całej okazałości. Czuję, że będzie mi się to bardzo podobało. To wszystko dopniemy, już będzie git.
Czujesz to, no nie? Od razu, że się zrobiło tak...
Tak. Fajniej. Ładniej.
Moja droga, kto nie lubi pieniędzy? Jak to mówią, lepiej się płacze w Bentleyu niż w maluchu.
No dobra, ale co uważacie?
Zobacz, to jest świetne, jak pozujesz tak.
No tylko, że moje nogi to wiadomo, moje nogi, no ale... No i...
Myszko, wyglądasz przepięknie.
Wy myśl... Ale tak uważacie, że szczerze?
Szczerze, wyglądasz super. Znaczy ja takiego looku nie widziałam w Polsce.
Dobra.
Tutaj guzik i klikasz, możesz na cały czas jakby trzymać.
Dobra, mi się podoba, jest git?
O, dobra.
Uważacie, że tak idę?
My nawet powiemy yes, of course. Patrz, ja ci nawet robię zdjęcia.
Jola, pięknie się to idzie.
A potem będzie na moim Instagramie fot?
Jest to...
Nie.
Czaja.
Czaja z przyczajki. O, to z nogą jest świetne.
Dobra.
To, jak robisz. To z nogą, bo ci wy... No, aż, no tak, taki przerost. No dobrze, widzisz? Willy Wonka. Ekstra, teraz wyglądasz jak Willy Wonka, zobacz.
Jak w, jak w Zarze.
No zobacz, zajebiste. No nie?
Get free tonight. Get free tonight.
Set it all on fire.
Ja już jestem gotowa i mogę Wam teraz oficjalnie zdradzić i zabrać Was ze sobą na premierę filmu, w której będzie właśnie e, moja piosenka Jak to jest. Także chodźcie za mną. Ja już jestem na miejscu, czyli na premierze filmu Pieprzyć Mickiewicza. Jest tutaj mnóstwo, mnóstwo ludzi. Bardzo się cieszę, że zaraz będę mogła premierowo razem z innymi zobaczyć ten film, bo jestem bardzo ciekawa i czuję się mega podekscytowana, ponieważ pierwszy raz usłyszę w filmie takim pełnometrażowym w kinie moją piosenkę. To musi być coś niesamowitego, już nie mogę się doczekać.
Więcej, widzisz więcej we mnie częściej niż ja. Te zachody patrzą na nas.
Zobaczcie, nawet Karol dotarł tutaj do nas, więc fantastycznie.
A ja dzisiaj na takim farcie w ogóle, że to szok, nie? Na styk po prostu.
No właśnie,
Popcornik, popcornik, największy. To już nie jest teatr narodowy, będzie...
obiecałam. Mój Karol, jak przychodzi do kina, to on zawsze bierze największy nachos i największy popcorn. I on to wszystko zjada. Na, na te okolice.
Ej, ale ładne kinko.
Bardzo ładne, no.
O kurde.
Aj, ale szczerze jestem mega podekscytowana, bo nie idziesz tylko, żeby, wiesz, poznać jakiś produkt czy coś, tylko dodatkowo możesz jeszcze przeżyć coś, czyli oglądnąć jakiś film i jeszcze dodatkowo, że ten film to jest tak wyjątkowy film, że jest tutaj ta piosenka, to jest fantastycznie.
No.
Słuchajcie, jesteśmy już na sali, szukamy swojego miejsca i zaraz będziemy siadać, żeby móc zobaczyć e, premierowo film.
W centrum miasta.
Leci. Gdzieś miała być na końcu, a jednak jest na też początku.
Przed film.
No.
A najlepsze jest to, że jesteśmy dzisiaj na premierze filmu, jutro wchodzi klip, ale jeszcze nie jest w stu procentach gotowy, więc yy, szlifujemy to. I tak powstało to wszystko w ekspresowym tempie.
Pierwszy raz w sumie zrobiłaś tą fryzurkę, nie? Tak, taką sklipo, klipową, ona jest taka mocna, zadziorna.
Poza tak.
Zapraszam też na scenę tych, bez których Młodzieńczy Bunt nie wybrzmiałby tak wyraźnie, a więc zapraszam na scenę Olsza Kumpel, Janusz Walczuk i Wer...
Nestor polskiej literatury i wielki scenarzysta Józef Hen powiedział, że w procesie produkcji filmu najważniejsze jest, kogo się spotka. Najważniejsze, by spotkać ciekawych, wspaniałych ludzi. I w tym projekcie spotkała się cudowna ekipa, fantastyczni twórcy, niezwykli aktorzy, w tym grupa duża, tych, których nazywaliśmy nasze dzieciaczki. Było intensywnie, czasem bardzo trudno, ale było warto. Dzisiaj owoc tego naszego projektu, film Pieprzyć Mickiewicza, idzie na spotkanie z widzami, z państwem. Idzie pokornie, ale śmiało, z podniesioną głową. Mam nadzieję, że przyjmiecie go państwo otwarcie, ze staropolską gościnnością. Życzę wielu wrażeń. Dziękuję bardzo.
Stanisław Szymański, producent filmu, bardzo dziękujemy. Momentu, żeby podziękować partnerom promocji filmu, dla nich też.
Część oficjalna za nami, teraz już jest moment, żeby obejrzeć film.
Co to ma być?
Pieprzyć Mickiewicza. Dwa słowa, którego nie rozumiesz.
Te zachody patrzą na nas w centrum miasta. Ty nie widzisz moich wad. To nie to ja, co ja nawet widzisz wkład. Za dużo tu, a za mało tam, więc bądźmy razem zatopieni w snach. Zawsze dajmy sobie ten magiczny czar. Powiedz tylko, jak to jest?
Dla młodzieży, żeby nie był cringe'owy, a właśnie nie był cringe'owy.
Tak, tak, no taki boom.
No.
Bardzo fajny film i super była ta chwila w momencie, kiedy mogłam usłyszeć swoją piosenkę na wielkim ekranie. I bardzo się cieszę, że to akurat w tym filmie. Fajna jest ta satysfakcja w momencie, kiedy wiesz, wychodzisz z kina i wiesz dobrze, że nie zmarnowałeś tego czasu i to jest mega fajne.
No.
Słuchajcie, ja jestem świeżo po premierze i bardzo się cieszę, że właśnie do tego filmu trafiła moja piosenka Jak to jest, z tego względu, że to jest naprawdę bardzo wartościowy film, który sięga wielu tematów i pokazuje, jak wygląda mniej więcej teraz taki okres właśnie buntu, dojrzewania, ale nie tylko, tylko po prostu też pokazuje kilka stron medali, zarówno młodych osób, jak i tych rodziców, nauczycieli. Także zachęcam Was, żebyście wybrali się do kin i oczywiście dajcie znaka, jak to było usłyszeć moją piosenkę na wielkim ekranie. Możecie też zabrać rodziców i zapewniam Was, że ten film mógł być, ale nie jest cringe'owy, więc to jest na pewno wielka zaleta. I gratuluję, bo mi naprawdę bardzo przyjemnie się go oglądało i kilkukrotnie nawet się wzruszyłam.
Super piosenka, naprawdę.
Tak?
Ja jestem dumny z Wery, naprawdę, wiesz, jak widzieliśmy się w studio, to to jeszcze raczkowało, a tutaj widzę, że wiesz, jest normalna kariera muzyczna, więc...
No ty nas tutaj uczyłeś tego wszystkiego, wiesz, to były takie początki.
I dlatego, dlatego moje serce po prostu rośnie, wiesz, jak widzę, że ten, nie no, zajebiście. To jest mega, mega dobra zajawa i gratuluję ci.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję bardzo, też ci gratuluję, tylko i wyłącznie wzwyż.
Mo- Śmiało możesz się czuć pełnoprawną, tak jakby, wiesz, członkinią branży muzycznej. Absolutnie, no doubt.
O.
Vera mówi, robi, to jest mocne, nie?
Ale nie, progres jest taki, że naprawdę top. Idź w to, idź w to, bo to fajnie, wiesz, masz zajawę z tego.
Dziękuję.
Cieszysz się, no to let's go, no.
Wychwalanie, wychwalanie. I ja też się wspieram i trzymam mocno kciuki, może coś pomyślimy razem, jak będziesz tego chciał. To ja jestem.
Zapraszam.